Ja chyba to udowadniam delikatnie swoim życiem, że są osoby, które mają miliony, miliardy i tak dalej, natomiast niespecjalnie jak patrzę z perspektywy drobnego podróżnika właśnie nie potrafią z tego korzystać. Ale możemy udowodnić, że mając niewielką firmę czy dobrą robotę, możemy sobie kupić motocykle marzeń i zwiedzać na nich świat.
Kuba, przedsiębiorca, rentier, inwestor, autor książki pod tytułem Sztuka równowagi finansowej.
Sztuka równowagi. Tak jest.
Jeszcze ciepła, dopiero co wydana.
Dokładnie, parę dni temu i powiem Wam szczerze, że po 10 latach pisania, 15 latach pracy chyba spadł ze mnie pewien ciężar gatunkowy. Książka jest oddana w sprzedaży i mogę zacząć żyć. Co robię? Jest to jeden z pierwszych dni takiej wolności od pewnych obowiązków książkowych, więc zaczynamy wspaniale te wakacje. No
Większość osób pyta Kubę, jak zarabiać pieniądze, jak je pomnażać, a my będziemy dziś pytać Kubę, jak się nimi bawić, jak z nich korzystać.
City, no. Streetlights cast a fluorescent glow on your sinful tendencies you try to hide. I want to just breathe you in from the pain and the heartache, the mind and the skin, and your truth guilt underneath all the lies and the
ja namawiam w swoich wykładach, w swoich książkach właśnie do budowania swojej przestrzeni. Myślę, że kiedyś to były konie dla facetów, jakieś może wojny. Dzisiaj nie trzeba nikogo zabijać, nie trzeba konia karmić. Wystarczy 20 litrów paliwa i słuchajcie, zatankować za 100-120 zł i mieć cudowny dzień.
Wystarczy zatankować.
Po wielu latach jazdy na Suzuki przerzuciłem się na BMW i myślę, że postaram się udowodnić, że te BM-ki, zwłaszcza do bardzo długich tras, są chyba lepiej zoptymalizowane.
all that's left of your sanity is Hanging by a string, and I
Ja nie miałem zbyt wielu motocykli, bo jestem wierny bardzo różnym markom. Najpierw jakieś tam skutery były, potem Banditka, potem 1250 GFA, coś takiego. A to też na marginesie kupiłem motocykl, którym nie jeździłem. Z dwóch przyczyn. Pierwsze, nie miałem czasu, bo rozwijałem biznes. Po drugie, była taka wyprawa, gdzieś tam pojechałem w Tatry słowackie i powiedziałem, że nigdy więcej już nie będę jeździł w trasy na motocyklu. Coś było nie tak z pozycją, być może jestem dość wysoki, coś się nie zgadzało i spróbowałem RTK. RT 2013 rok produkcja, chyba w 14 kupiłem. No i zobaczyłem, że można motocyklem jechać na przykład sobie na split, 1500 km czy 1400, zjeść obiad, przespać się i wrócić następnego dnia i nie cierpieć naprawdę w trakcie. Ktoś, kto jechał motocyklem gorzej wyważonym, 1000 km dobrze wie, że jest to walka. Nie mówię już o trakcji. Jak deszcz pada, jest ślisko, jakiś mrozek delikatny, że tym się kompletnie nie da jechać. BMK uważam wybacza bardzo wiele błędów, ale dwa, coś takiego jak ergonomia, że ten motocykl jest bardzo lekki, stosunkowo krótki, wielka szyba, nawet osłona, to mówię, każdy to się docenia dopiero po każdej setce przejechanych kilometrów.
just leave your troubles behind you. Just leave the memories inside of you.
Chciałem powiedzieć, że Kuba mnie zaskoczył, tak skromnie podszedł do tematu, mówił, że on tak na tym torze to ostatnio był rok temu i że w zeszłym roku i że dwa razy w życiu był tylko na tym torze, więc byłem zaskoczony, bo tutaj opona domknięta lub prawie domknięta, niewiele brakło, naprawdę jeszcze troszkę popracujemy i będziesz tutaj przecierać tylnymi kuframi.
W zeszłym roku, 2 razy po 15 minut. Tak. Ale to jest szacun dla producenta. To jest, słuchajcie, też samochody BMW lubię, dlatego że są BMW, natomiast co do jakości, ceny można by dyskutować. Naprawdę. Mimo tutaj tych gadżetów z tyłu. Natomiast uważam, że pod względem motocykli to jest mistrzostwo świata. I mogliby tutaj napisać dowolną markę Chiang Mai. Te motocykle się po prostu bronią. Nie wiem, jak mi się nigdy nie popsuły, bo tu też w internecie krążą legendy. Żaden z motocykli nigdy mi się nie popsuł. Jak jesteś w domu, od domu 2000 km, 3000 km gdzieś na Gibraltarze, motocykl nie może się popsuć.
Ile nakręciłeś tutaj już na...
Wiesz co, tu niewiele, tu jest 23 tysiące na GS-ie. Mam, nie wiem, z 12 czy 20, nie patrzę na to, sorry, nie patrzę, ale
Jak Kuba powiedział, że jednym strzałem przejechał za ten, robiąc ponad 2000 kilometrów na raz, to stwierdziłem, no dobra, to jest motocyklista, mamy o czym rozmawiać.
2300.
<laughs> Przy K1600 słyszałem o problemach ze skrzyniami biegów, rozumiem, że...
Jest. Teraz koledze się rozleciała, tylko tłumaczą to mechanicy, bo to już producent, no to się nie ma co tłumaczyć, to jest źle, jest to błąd. Ale podobno no, te przełożenia są tak wymagające, po nie wiem, 70-80 tysiącach można tę skrzynię wymienić, ale no kolega jeździ naprawdę ostro i cały czas jeździ. Dużo lepiej jest w GS-ie. Tutaj też rozgrzeszyłbym i przeprosił wszystkich kolegów GS-owców, z którymi przez lata się spierałem, że nie jest tak dobrze, jak mówi producent i użytkownicy GS-ów, ale od momentu jak kupiłem ten motocykl, to ten służy jako Jako zabawka, jako przebieżka do Sopotu i z powrotem i tak dalej. A to jest abstrakcja.
Widzisz, a jak my o tym mówimy, to wszyscy od razu piszą, a sprzedaliście się, film sponsorowany.
Słuchajcie, ja nie dostałem, nawet chciałbym, bo uważam, że dużo dobrego powiedziałem na kanale, natomiast dzisiaj dostałem od ciebie pendrive'a, jest to więcej niż dostałem od BMW Polska <laughs> przez zachwalanie tych motocykli. Zacząłem jeździć w terenie. Nigdy tego nie robiłem. Była taka wycieczka z dwójką znajomych, pojechali crossami, KTM-ami. Ludzie, którzy naprawdę potrafią jeździć. Ja jako skrajny amator założyłem kostki i tylko dwa razy się przewróciłem. Był cały dzień, słuchajcie, tyrania po szutry, jakieś trawy, ale nie przewróciłem się podczas jazdy. Do 100 na godzinę po szutrach można sobie jeździć i czuje się pewien komfort. Na trasie, tu też mam, nie wiem, Sardynię objechane, jakieś Włochy i tak dalej. Na normalnej oponie można sobie 1000-1500 km pojechać. Oprócz tutaj problemu, jak dla mnie, z ochroną przed wiatrem, jest to motocykl, z którego gdyby nie sen, można by nie zsiadać. Jeżeli mam sprzedawać motocykl, który ma, nie wiem, 12 albo 20 tysięcy przebiegu, załóżmy za 62 tysiące i kupować nowy ze wszystkim za 100, te 7 koni czy 8 no nie jest warte jak dla mnie 50 tysięcy złotych dopłaty. Dwa, przy nowym sprzęcie jeszcze jest coś takiego, że trochę się boisz wjechać w las, trochę się boisz wywalić go.
To jest bardzo ważna rzecz, tak.
Trzy, co mi się nie podoba, jak jedziesz nowym motocyklem czy czymkolwiek nowym, to trochę tak w środowisku wygląda, że jak taki noworyż, który sobie kupił, nie potrafi jeździć. Autentycznie tak to czytam. Wydaje mi się, że 95% właścicieli GS-ów nie korzysta z jego możliwości.
To prawda.
Pojechaliśmy, słuchajcie, w Bieszczady. Na pełnym legalu są szutrowe, fajne drogi, takie przecinki 5-6 metrowe. Nie trzeba jechać szybko, 50-60 na godzinę, ale jest odrobina przyrody, jakaś rzeczka, jakaś kraksa. Natomiast no, jeżdżenie do kawiarni tym GS-em, jak dla mnie jest w takim dziwnym tonie. Jeżeli ktoś, słuchajcie, stać go na ten leasing rzędu 1500 złotych, czy nawet na 1000, bo to można zleasingować jako 3-4-letni motocykl, myślę, że nie ma, póki co nie ma zamiennika. To jest, słuchajcie, motocykl, który ma 6 lat. To jest 2014 rok, kupiony w 2016 na ogromnym rabacie dealerskim, no bo to stało w salonie zresztą w Warszawie przez 2 lata, nikt tego nie chciał. W miarę zadbany, leasing się skończył, ubezpieczenie kosztuje 150 zł.
Można taki motocykl wyrwać dzisiaj za 30-40 tysięcy, można to jeszcze zleasingować, więc okazuje się, że za paręset złotych miesięcznie mamy jeden z najlepszych chyba takich pojazdów dzisiaj w ogóle, jakie na rynku wyszło, ale brałbym ten. Jeżeli dzisiaj, tego mi brakowało kiedyś, jak oglądałem różnego rodzaju porównania, z całym szacunkiem po latach to jest motocykl dla początkujących, dla niepoczątkujących, dla wszystkich. Egypt, that motorbike in Egypt, the same as Germany.
<laughs> Chcesz przy tamtym stać, czy wolisz przy tym? Przy tamtym sobie stań, bo już wybrałeś tamtego, no.
Tu mam trzymadełko takie.
Wybrałeś tamtego, więc to ma bardzo duże znaczenie, absolutnie.
Jeszcze nigdy nie jechałem 8 godzin na Mazury.
<laughs> Tak, no.
Także pobiliśmy rekord, słuchajcie, dwóch ścigacz.pl. Jak chcesz jechać dłużej na Mazury z Łodzi niż do Chorwacji z Łodzi, to bardzo proszę z Piotrem.
8. Ty jeździsz trzyletnim GS-em, miałeś możliwość przejechania się na nowym, to ty widzisz największe różnice, nie ja?
Tak. To nie chodzi o to, czy to Bary, nie chodzi o to, czy nowym, czy nie nowym. Mówimy o tym modelu 1200 a 1250.
1250. Chodzi o silnik.
No trzeba przyznać rację, słuchajcie, oddać tutaj cześć inżynierom z Bawarii. Ewidentnie to jest, ile to jest koni różnicy? 125, 136, tak?
Nie powiem ci dokładnie teraz ile, ale wydaje mi się, że kwestia kilkunastu.
Tak mi się wydaje. 11. To czuć. Naprawdę czuć. Jeżeli mogę w ogóle się wypowiedzieć jako amator o kulturze pracy, na pewno delikatniej, fajniej, sprężyściej pracuje silnik. Czuć moc, lepsza praca. Co do pozycji, jeżeli macie więcej niż, nie wiem, 1,78 m, 80, to brałbym Adventure'a. Raczej do lasu ta wersja normalna.
Ma więcej zasięgu ponad.
Większy zbiornik, lepsza pozycja, na pewno lepsza ochrona przed wiatrem. Co do silnika wygrywa 1250 w ogóle i chyba skrzynia.
Wszystko składa się.
Wydaje mi się, że dużo delikatniej te biegi pracują. Tutaj no masz ten nowy wyświetlacz, ale ja na takie gadżety to raczej nie patrzę.
Czyli gadżeciarzem nie jesteś.
Jestem oczywiście, ale za to bym nie dopłacił.
Jak każdy facet. Okej.
Natomiast jeżeli kupujecie motocykl dzisiaj, jest to, nie wiem, 15-20 tysięcy złotych różnicy, bierzecie to jakoś w leasing, jakoś to się kalkuluje, no ewidentnie brałbym nowy.
No super dzień, super dzień.
Ciekaw jestem, czy ktoś był na tyle spostrzegawczy, że zobaczył, że w pierwszych ujęciach twój GS był na kostkach, a teraz nie jest na kostkach. Mamy spostrzegawczych widzów, więc jest szansa, że tak. Zamieniliśmy cię na takie opony bardziej szosowe. Pewnie jak wrócisz z wyjazdu do Łodzi, to znowu pojawią się kostki. Tak coś czuję.
Zdecydowanie. Z mojej również strony użytkownika w lesie bez kostki przy motocyklu tak dużym jest naprawdę niewygodnie. Widziałeś zresztą moją jazdę na kostkach bez kostki, różnica jest potężna.
No tak. Tak.
I też jeżeli mogę taki mały sekrecik, bardzo się bałem tym motocyklem, mówię o GS-ie, wjeżdżać do lasu. Jak założycie dobre opony z kostką, czy jak to się nazywa, naprawdę jeździ się po piachu, czy gdzieś po szutrze, podobnie jak skuterem wodnym po jeziorze. Jest to samo wrażenie, jest ogromny komfort trakcyjny. Ale no niestety dałeś mi do myślenia, dlatego też <laughs> moja uwaga znowu kupującego, w salonach motocyklowych często robią tak, przebiegli sprzedawcy, że dają wam motocykl na weekend. Jak ktoś wam <laughs> tego typu zabawkę da wam na weekend, to naprawdę ciężko w poniedziałek ją oddać. Był taki moment w GS-ie, kiedy zmieniali ze 120 na 125 koni. Z 4-5 lat temu. Nie było takiej różnicy konstrukcyjnie.
Takiej aż tak dużej różnicy.
Teraz jest potężna, więc myślę, że to będzie kwestią czasu, tylko jak GS-owicze gdzieś tam się zmienią, ale jeżeli zaczynacie, to myślę, że za pół ceny można wyrywać motocykl dzisiaj, który ma raptem 11 koni mniej.
Jeżeli macie marzenia o motocyklach, ale nie stać wam was na nowy czy dwuletni motocykl, to nie ma co się przejmować. Można naprawdę wciąż kupić bardzo fajny motocykl w niedużych pieniądzach.
Historia z mojego podwórka. Mam kolegę, który również kupił GTK, tą krowę taką, co w garażu widzieliście i na torze. Jako drugi motocykl kupił sobie chyba 25-letnie Suzuki. Takie enduro, ale również szosowe. Za 5000 zł, nowe kostki i śmigamy razem. Nie ma naprawdę, nie ma większej różnicy. To nie jest przywiązanie do marki.
Mhm.
Chodzi o tą ergonomię.
Okej.
Przyjechaliśmy tutaj, słuchajcie, 11 godzin w siodle, mam ochotę jeździć. Jeżeli ktoś jeździ banditką i potrafi jechać 12 godzin i ma 1,90 m wzrostu i go nic nie boli, nie wiem, jak to robi. Po prostu coś w tym sprzęcie jest i nie zachwalam, broń Boże, marki, jeżeli wam się tak samo...
Sukces tego motocykla nie wziął się znikąd. Znaczy, nie bez powodu jeździ ich tak dużo.
Nie wziął się, tak.
W tym roku niestety zlot w Garmisch się nie odbył, ale można pojechać do Garmisch i zobaczyć, ilu GS-owców z całej Europy się zjeżdża i to jest rzeczywiście imponujące.
Przebiegi po 250-300 tysięcy, no ja, ponieważ jestem tym BM-kowiczem, GS-owiczem, zachwalam to, ale to jest jeden z niewielu produktów BMW, który naprawdę broni się sam. Jeszcze ważny aspekt, Bary, bo o tym nie mówimy, bezpieczeństwo.
Ten motocykl wybacza bardzo wiele błędów. Na wiele wycieczek, które jeździłem w 30-40 motocykli, wszyscy żyją, a te wycieczki trwają od wielu lat. Nikt sobie nic nie złamał. Jeżeli były przewrotki, to tylko na postoju, że komuś się gdzieś tam omsknęła noga. Teraz spędziłem 4 dni na Mazurach właśnie na tej nowo nabytej łodzi, więc cieszę się bardzo. To jest pasja, którą dzielę z rodziną, bo tego mi brakowało, że mogę z żoną, dwójką dzieci sobie motorówą gdzieś tam całkiem szybko pływać. Natomiast co jest wspólnego? Wydaje mi się, że prędkość, warkot silnika, pewna uczciwość. Tu musisz coś potrafić, musisz się z tym zmierzyć, musisz odkryć swoje słabości, że pada deszcz, musisz jechać wolno, nie umiem zaparkować czy przycumować tą motorówką, uczę się tego, także no jest to wyzwanie, bardzo łatwo się to ogląda, kto szybciej, kto wolniej, co lepiej, natomiast zrealizować się jako mężczyzna, jako człowiek, wydać na to pieniądze, zmierzyć się z tym wydatkiem, z tym hobby, no jest to kosztowne, problematyczne, trzeba udowodnić żonie. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich jednośladowców, bo myślę, że każdy, kto jeździ na motocyklu, no czuje tą siłę odśrodkową, przyspieszanie, czuje wiatr we włosach. Jest jakaś brać, że jeden drugiemu sobie pomaga, a na pewno go rozumie i trzeba się wspierać, tą społeczność budować i myślę, że odczarować pewien mit, że jesteśmy dawcami nerek, że jak tata ma dwójkę dzieci i on jeździ, to na pewno chce, żeby dzieci zostały sierotami, bo są takie jakieś cały czas naleciałości chyba niepotrzebne.
I want to just breathe you in from the pain and the heartache, the mind and the skin, and your truth guilt underneath all the lies and the walls that you build.